Witam! W tym filmie chciałbym zaprezentować zmiany w sposobie importu i eksportu plików 3MF w nowym SOLIDWORKS 2021. Teraz podczas eksportu pliku do rozszerzenia 3MF poza edycją i wielkością trójkątów możemy również uwzględnić takie informacje jak kolor czy teksturę, a także przeźroczystość. Informacje te są zapisywane w rozszerzeniu 3MF i mogą być wykorzystywane do produkcji bądź też innych zastosowań. To samo dotyczy również importu plików 3MF bezpośrednio do programu SOLIDWORKS. Dzięki rozszerzeniu o nowe funkcje eksportu i importu dla plików 3MF możemy tworzyć fotorealistyczne zdjęcia z modeli zbudowanych z trójkątów, czyli popularnych STL. Przyrostowa technologia produkcji, czy też inaczej druk 3D, jest cały czas rozwijana i cieszy się nieustanną popularnością, a oczekiwania względem niej ciągle rosną. A oprogramowanie SOLIDWORKS dostarcza nam nieustannie nowych narzędzi, dzięki którym praca z tą technologią produkcji jest jeszcze prostsza i przyjemniejsza. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.